Właśnie od razu płynnie do kilowatów, bo bardzo często jest to mylone z kilowatogodziną. Bardzo dużo osób mówi na przykład, ja płacę w domu złotówkę za kilowat. No nie, kilowat wyraża moc, a nie pojemność. Więc w takim naprawdę uproszczeniu, na przykład ładując samochód z mocą trzech kilowatów w domu na przykład, ładując sobie z gniazdka, z jednej fazy, z takiego zwykłego gniazdka, tak jak ładujecie sobie laptopa czy telefon, ładując sobie auto z mocą trzech kilowatów, w godzinę naładujemy trzy kilowatogodziny. Bo przez godzinę mamy cały czas stałą moc trzech kilowatów, więc naładujemy trzy kilowatogodziny. Więc w godzinę mniej więcej powiedzmy w domu okolice trzech złotych będzie nas to kosztowało. Mam nadzieję, że w miarę prosto to tłumaczę. Pojemność na przykład akumulatora w takim samochodzie jak siedzę tutaj, powiedzmy, że jako nowy ma około siedemdziesięciu pięciu kilowatogodzin. To oznacza, że na przykład auto ładujące się z mocą trzech kilowatów z gniazdka od absolutnego zera do pełna, ładując te siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin, będzie się ładowało z mocą trzech kilowatów, siedemdziesiąt pięć podzielić na trzy. Jeżeli mnie matematyka moja w głowie dzisiaj już po pracy nie kłamie, to mamy dwadzieścia pięć godzin ładowania. To jest dla tych, którzy bardzo lubią się nad tym brandzlować, że auto się ładuje kilkadziesiąt godzin i oczywiście inaczej się nie da. Da się. Da się właśnie ładować samochody elektryczne, na przykład właśnie na stacjach publicznych, gdzie mamy moce już nie trzy kilowaty, tylko minimum absolutne to jest pięćdziesiąt kilowatów. Bardzo często już mamy ładowarki tak naprawdę.